Machine, turn back now.
Hej, cześć, witam. Tutaj Antek, wasz ulubiony martwy youtuber. Dzisiaj będę gadał ULTRAKILL, grze dla absolutnych psychopatów, przez którą płaczę 24/7. Gra sprawia uczucie, że jestem na wszystkich substancjach, które znalazłem pod lokalną stacją benzynową i teraz biję się z demonami, które nie istnieją. Mam nadzieję, że nie zniechęcają was krzyki za ścianą, bo z każdą sekundą są głośniejsze. Pojawiamy się w piekle jako robot, którego złożyłem w szkole na informatyce. Zgodnie z planem piekła zaczynamy w Sosnowcu. Dostajemy informację, że zaraz przybędą... A to może znaczyć tylko jedno. Sprawiamy łomot paru typom i zaczynamy naszą przygodę. Na levelu 2 możemy nabyć najlepszą broń w grze za pomocą sklepu internetowego z natychmiastową dostawą. Kapitalizm w swojej najczystszej formie. Broń ta pozwala nam rzucać śmieszne pieniążki. Broń ta jest używana tylko przez profesjonalnych graczy, a ja nie jestem profesjonalnym graczem, dlatego nie będę jej używał. Taki śmieszny sekret to to, że jeśli wejdziecie tutaj do góry, znajdziecie mój kanał na YouTubie. Dzięki właśnie złożeniu ofiary możecie odblokować sekretną misję. Do widzenia. Na levelu trzecim napotykamy problem, którego nawet pieniądze nie rozwiążą. Naturalne przeszkody.
Dzień dobry, ma pan zaległe 1362 zł i 46 groszy w podatkach.
O nie. Nasz kolejny przeciwnik to skarbówka, ponieważ lubię pieniądze tak samo jak lubi je rząd. Zgadnijcie, jak z nim walczyłem.
A was jeszcze zapłacisz za to.
Tak się składa, że uzyskaliśmy ciężki sprzęt przemysłowy, dzięki któremu mogę wyeksploatować tutejsze kamienie na własną korzyść materialną. ULTRAKILL pozwala nam odbijać bardzo duże rzeczy i tak się akurat składa na nasze szczęście, że nasze własne pociski też. Co to robi? Wybuchają wtedy.
Nie pytajcie mnie o logikę tego, po prostu działa.
Oddawaj to, co moje.
Nie. No to to wszystko. Ze skarbówką nie powinno być więcej problemów, a więc przejdźmy do następnego levela. Cześć, witam. Oto pierwszy prawdziwy boss. Co robi? Gra w koszykówkę. A, dotarliśmy do połowy. Teraz jest ich dwóch. Wygląda na to, że muszę użyć swojej specjalnej broni. Pieniędzy. Czekaj, co? Co? No nie, no ja...
I am so good.
Dzień dobry panie i panowie, witam na pierwszym prawdziwym levelu. Mamy drzewa i trawy, realistyczną symulację śpiewania ptaków. Oprócz tego na tym levelu musimy dowozić ciała z punktu A do punktu B. Niestety podczas naszej przygody napotykamy rosyjskie drony militarne. Kiedy nie ma nikogo w pobliżu, przeszukuję budynki w poszukiwaniu miedzi oraz innych niepilnowanych rzeczy. Uzyskaliśmy maszynowy pistolet na gwoździa. Bardzo lubię tą broń i chyba nie muszę mówić czemu. Okej, po prostu chodźmy stąd. Cześć koledzy i koleżanki, oto level 2. Cześć Antek, tutaj wcześniej w filmie trochę źle coś zrobiłem, bo tak jakby to jest warstwa i teraz jesteśmy na poziomie drugim, ok? Okej, nie widzę, żeby coś się tutaj zmieniło, więc idziemy.
Aha. Tego tu wcześniej nie było. Na levelu drugim poznajemy nowego przeciwnika, pana z miotaczem ognia. Jego specjalna umiejętność to to, że się prawie obsrałem. Tak się akurat składa, że potrzebuję miotacza ognia, ponieważ zauważyłem szkodniki w swojej piwnicy. O nie, pieniądze nawet na niego nie działają. Okej, no to wszystko. O Boże! Level trzeci. Możemy wybrać tutaj dwie drogi, z czego czerwona jest trudniejsza i ją wybiorę, ponieważ jako gracz lubię siebie torturować. A i możecie tu zdobyć mydło. Po co wam będzie potrzebne? Po to. Level czwarty. Nie ma to jak blask księżyca i losowy szkielet na środku <laughs> pokoju.
Forgive me.
Jak pewnie możecie zgadnąć, ponownie dostarczamy czaszki.
Uwaga, bo lecę.
Aha. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mój rewolwer od paru poziomów wygląda inaczej. To dlatego, że jeśli poprzyciskacie przyciski na wszystkich wczesnych poziomach, to zarówno jak i na tym, to otrzymacie drugą wersję właśnie oto tej broni. Okej, uzbierałem wszystkie czaszki, to znaczy, że mogę teraz w spokoju przeskoczyć przez okno.
No siema mordo. Teraz to będziesz miał problem.
Jeśli nigdy nie czuliście prawdziwego bólu, to akurat dobra pora, ponieważ walka z nim jest taka trudna, że po prostu chce mi się żygać. Nie da się do niego zbliżyć, bo z bliska to dosłownie jest symulacja posiadania Parkinsona. Jak chcesz się oddalić, to nie, on za tobą pójdzie i będzie jeszcze bardziej próbował cię zabić. No nie da się po prostu. Mam pytanie dla twórców gry. Jak myślicie, jak szybko mi zajmie, zanim dotrę do waszego domu? Ta walka nie została stworzona dla ludzi.
Ha ha. Żryj ołów.
Tak bardzo się spłakałem, że musiałem włączyć wspomaganie celowania.
Dobra, nara, żałosny jesteś.
Tak się składa, że uzyskaliśmy nową rękę, której używają 3 osoby na świecie, bo nie opłaca się. O, lipka, no to jedziemy znowu. W czasie robienia tego filmu, co zajęło mi ogólnie miesiąc, została dodana nowa broń, helikopter. I jak się nią strzela, to odbija się od ściany. To jest taki rykoszet. No a więc super. Cześć, oto Cyberpunk 2077, gdzie mosty się zawalają. Wchodzimy do ogromnej wieży i wspinamy się do góry. Po co? Nie wiem. Naszym kolejnym zadaniem jest odciąć prąd całemu miastu. Apokalipsa się rozpoczęła. Przy okazji goni nas bardzo dużo ludzi, a teraz przyłączyli się żołnierze. Chyba to, co widzicie, mówi samo za siebie. Dzień dobry, level 3. My tu takie niesamowite atrakcje jak wodospad. W ogóle tam wejdę. Co? Ej, no nie, ja to więcej czaszek. Oraz hangar z wieloma śmiercionośnymi maszynami. Pojawia się tu nowy przeciwnik. Kobieta. Tak naprawdę to należy do tuneli kartelu pod El Paso. Nie wiem, jakoś dziwnie tutaj. Król Minos. Powiem jedno. Żółwik. Następnie, z tego co wiem, Król Minos zobaczył kanał Typowe Pierdoły na moim serwerze Discord przed 19 listopada. Dobra, miło było, Minos.
Lekcja pod tytułem.
Ciało człowieka tak nie wygląda. Nie wiem, czy zauważyliście, ale wyłączyłem prąd w mieście, bo Minos ubiega z zapłatą za światła, a jeżeli sam nie chciał mi dać pieniędzy, to cholera jasna muszę je odebrać od jego duszy. Dobrze jednak wiedzieć, że Minosa kręgosłup jest podobny do mojego. Co? Wiecie, nie, nawet, nie, to, że chłop ma coś takiego w środku swojego ciała, to już mnie nawet nie dziwi.
Free at last.
Dawaj pieniądze!
Oh, Gabriel.
Kto to do jasnej cholery jest?
Now dawns thy reckoning, and thy gore shall glisten before the temples of man. Creature of steel, my gratitude upon thee for my freedom. But the crimes thy kind have committed against humanity are not forgotten. And thy punishment is death.
Ta walka jest podobna do każdej innej z bossem. Znaczy, jest unikatowa, ale zabiłem go, nie?
Forgive me, my children, for I have failed to bring you salvation from this cold, dark world.
Łatwo. Nie wiem, czego się spodziewać.
Machine, turn back now. The layers of this palace are not for your kind. Turn back, or you will be crossing the will of God.
To ty jesteś Gabriel? Minos mi o tobie mówił.
He cried on his knees like a bitch. Oh, Gabriel, thy gore shall what the fuck ever. Your choice is made. As the righteous hand of the Father, I shall rend you apart, and you will become inanimate once more.
O nie.
Behold the power of an angel!
A, Gabriel. Jeden z trudniejszych bossów. I jeden z niewielu, które naprawdę potrafią mówić.
I'm going to ultra kill you!
A oto walka z nim. Musicie wziąć pod uwagę, że gram na jednym z łatwiejszych poziomów trudności, więc nie było aż tak trudno.
Tak szybko?
What? How can this be? Bested by this thing? You insignificant fuck! This is not over! May your woes be many and your days few.
Wiecie, to by było wszystko na dzisiaj. Akt pierwszy skończyliśmy i akt drugi wyjdzie niedługo. Z Gabrielem było nawet łatwo. No, a więc do zobaczenia chyba w następnym.